Dzień dobry, z tej strony Marta Nawrocka z kanału Kreatywność w Edukacji i jest ze mną mój operator, mój syn Adrian Nawrocki. Przywitaj się, Adi.
Dzień dobry.
Okej. Okay. I ponieważ jest to kreatywność w edukacji, to pokażę Wam, Wam jeszcze jeden kreatywny sposób na wykorzystanie worka na śmieci. Worek, worek na śmieci musi być niebieski, koniecznie, bo to będzie przeskakiwanie przez rzekę. I warto by było, żebyśmy mieli tych worków kilka, tak żebyśmy mogli je rozłożyć szeroko jak rzekę. Czy może nie tyle szeroko, tylko żeby ta rzeka była po prostu, żeby była po prostu długa, tak? W związku z tym wykorzystujemy worki, rozkładamy je w sali na podłodze, jak rzekę, i potrzebujemy jeszcze kart obrazkowych. Karty obrazkowe rozkładamy na tej rzece właśnie. Karty rozkład-, rozkładamy na tej rzece i w jakichś tam odstępach małych od siebie i te karty symbolizują nam kamienie. Kamienie, po których trzeba będzie przeskoczyć na drugi koniec rzeki. Uczniowie ustawiają się w kolejce i po kolei przechodzą na drugi koniec rzeki. I co? Używamy sobie tych kart obrazkowych i tak, dziecko wskakuje na jedną kartę, musi nazwać, co jest na karcie, idzie sobie na drugą, nazywa kolejny obrazek i kolejny, i kolejny, tak aż w końcu przejdzie na drugą stronę. Yy, możemy mierzyć czas uczniom, yy, komu uda się to najszybciej, żeby było trochę więcej fanu, żeby było trochę rywalizacji, a możemy po prostu tak, yy, sobie, yy, tak po prostu sobie przechodzić po kartach. Yy, to już jest wasza, wasza decyzja. Możemy też nie tylko nazywać słówka, możemy układać jakieś zdania na poszczególnych kamieniach. Wszystko zależy od Was, ale naprawdę polecam, bo dzieci, które lubią ruszać się na zajęciach, bardzo fajnie, bardzo fajnie sobie radzą z tą zabawą, a może nawet nie tyle radzą, co bardzo chętnie biorą w niej udział, bo pozwala im, pozwala im wykorzystywać jak najlepiej ten sposób, w jaki najlepiej się uczą, czyli na przykład poprzez, poprzez ruch. Starajmy się dopasować lekcje do wszystkich typów, do wszystkich stylów uczenia się, tak, żeby można było, żeby każdy znalazł na lekcji coś takiego, coś dla siebie po prostu. Mam nadzieję, że pomysł z workiem wykorzystacie, może już z niego korzystacie i podzielicie się w komentarzu, jak on się sprawdza. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się, cześć!
Do widzenia.